Witam, moi drodzy. Dzisiaj mamy 6 kwietnia i papryki, które sialiśmy sobie 14 lutego, wyglądają już bardzo ładnie i wymagają przepikowania. One już błagają o tym, że zostały przepikowane, bo mają za gęsto. Ja wiem, że mówiłam, że ja je będę przerywała, ale po zrobieniu filmu odezwali się moi znajomi, a zostawisz mi jedną, a zostawisz mi jedną, więc zostawiłam je wszystkie, nie przerywałam i z tej strony wyglądają taki gąszcz, ładny, fajny. A z tej strony, tam, gdzie nie było słońca, wyglądają trochę gorzej. Natomiast, tak jak mówiłam, ja się siałam sobie w rzędach i mam rzędy określone, bo tu mam Lombardo, Palermo, która kiepsko w tym roku niestety wykiełkowała. Tutaj mamy rządek Janiny. Tu jest Siberian House Pepper i czereśniowa. To mi się sprawdziło w tym roku te odmiany, więc te odmiany sobie zażyczam i w tym roku. Więcej nie posiadam i chyba posiadała nie będę. Co śmieszne, to jeszcze to jest samusiejka. Jestem przekonana, że to jest szałwia. Szałwia olbrzymia moja, tylko że nie wiem, skąd się tu wzięło nasionko, bo to była świeża ziemia, w środku nic nie było, a jednak to jest definitywnie szałwia, ale czy moja olbrzymia, też nie jestem do końca przekonana. Mogłam to zrobić prędzej, tydzień prędzej, on wtedy byłby w trochę lepszym stanie, bo już trochę się teraz wyciągnęły do góry. Natomiast ja choruję, niestety, ale jeszcze chyba mnie słychać, że jeszcze nie jestem zdrowa, ale muszę już je przepikować, bo widzicie, one tutaj już zaczynają blednąć. Już jest mało składników pokarmowych. Te się zaczęły wyciągać w górę. Nie można je zostawić w taki sposób. Dlatego choroba chorobą, a nasze roślinki wołają o pomoc. Dlatego dobrze, dzisiaj będziemy pikowali. Przepikuję tylko jedną odmianę, żebyście widzieli, jak to zrobić. Skoro mamy tak gęsto posiane, to ja sobie... To będzie Lombardo. Bardzo fajna, wygląda jak chili, a jest słodka i bardzo plenna. Wydziubiemy cały taki, o, spójrzcie, jaki system korzeniowy ma bardzo ładny. Ładny. Nic się coś tam pourywa, nic się nie stanie, spójrzcie. Ładna roślinka, bardzo ładna roślinka. A ta też bardzo ładna. No i co robimy z taką <clears throat> sadzoneczką? Ziemia. Wpychamy. I to jest papryka, czyli ją tylko do momentu, gdzie się pojawiają korzonki pod ziemię, ale nie wsadzamy tak jak pomidora. Pomidora robimy tak, że praktycznie im więcej wsadzimy do ziemi, tym lepiej. Papryka nie wytwarza takich bocznych tych korzeni jak pomidor, dlatego Tu były korzonki i tak posadziliśmy. Jak polejemy wodą, na pewno ziemia jeszcze usiądzie, więc można troszkę dosypać tej ziemi. No i to jest koniec tak naszej pracy z tą jedną sadzonką. Oczywiście to są stare moje z tamtego roku pojemniczki. Trzeba tylko zmienić nazwę, że to jest Lombardo, a nie jakiś tam bazylia. No i tyle. No sporo mam tego do zrobienia. Ja jak zwykle jestem tą dobrą duszyczką, która daje <laughs> dookoła, szczególnie, że bardzo nie lubię wyrzucać. No jak ja bym mogła to wyrzucić? A jeżeli ktoś tego nie weźmie ode mnie z moich znajomych, no to na pewno to wyrzucę, bo mało osób przyjeżdża do mnie tak naprawdę. Więc muszę to rozdawać wśród znajomych, wśród rodziny. Oni są szczęśliwi, a ja jak widzę później u nich takie roślinki moje, też jestem szczęśliwa. Bardzo to lubię. To dzisiaj będziemy robili paprykę. No, pokazywała każdej nie będę, bo to nie ma sensu. Natomiast za jakiś tydzień będziemy robili jeszcze pomidorki. No, pokażę, jak one teraz wyglądają. One już się robią trochę cienkie. One już by potrzebowały, tak? Ale spokojnie. Ważne, że rosną, że idą w górę. Nawet jeżeli one są wybiegnięte, jeżeli Wam się wydaje, że one są wybiegnięte, bo dopiero tutaj się pojawiają te pierwsze listki, nie ma najmniejszego problemu, ponieważ to wszystko pójdzie pod ziemię. To o, wszystko pójdzie pod ziemię. Nie wiem, czy dobrze widać. Ale tym będziemy się zajmować za około tydzień, kiedy już w końcu uporam się z wszystkimi paprykami i może troszkę wyzdrowiejemy do końca z moją rodzinką, bo niestety, ale cała moja rodzina poszła. No, została zaatakowana przez jakieś choróbsko. Czy to koronawirus? Nie wiemy, siedzimy w domu. <laughs> I tyle. Także, moi drodzy, szybki instruktaż, jak przepikować naszą roślinkę. Damy jej nowej ziemi. Jaka ziemia? Ziemia uniwersalna. Ja kupowałam to akurat w Lidlu. Czy w Lidlu, czy w Biedronce. Zazwyczaj kupuję po prostu w supermarketach, bo rzadko jestem w ogrodniczych sklepach. Uniwersalna ziemia. I to wystarczy, bo to przez miesiąc będzie się działo w tym opakowanku. Przez miesiąc będzie się rozrastało, bryła korzeniowa, będzie się rozrastała roślinka. I kiedy przyjdzie 15 maj, będziemy mogli spokojnie wysadzić sobie do foliaczka. Dlatego do roboty, jeżeli macie papryki, to do roboty. I jeżeli ktoś ma nasiona papryki teraz, no to ja wątpię, żeby nasiona papryki, które teraz są wysiewane, jeszcze zaowocowały te papryki. To pomidory jeszcze tak, pomidory to całkowicie inna sprawa, natomiast papryki, one lubią długo rosnąć, więc one może urosną, natomiast no, z owocowaniem będzie kiepsko. Niestety, jeżeli macie dopiero zamiar posadzić paprykę, to nie warto. Warto kupić sadzonkę na rynku, niż bawić się teraz w sianie papryki.
Bo troszkę za późno już jest. No, także mam nadzieję, że mój zachrypnięty głos nie przeszkadza Wam dzisiejszego dnia. I tyle, moi drodzy, życzę Wam zdrowia, <laughs> bo jak go nie ma, to jest kiepsko. A roślinki koniecznie potrzebują naszej pomocy i one się nie przejmują. One nie zważają uwagi, nie zwracają uwagi na to, że jesteśmy chorzy niestety. No, także moi drodzy, do roboty, jeżeli macie jeszcze do przepikowania papryczki, to pikować. Jak już mówiłam, tak ją sadzimy, jak rosła, czyli to pod ziemię, a to zostaje nie więcej, nie zagłębiamy jej tak jak pomidora. Także moi drodzy, do roboty.